Ale moi drodzy, witam bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszej rozprawie na Palionowie. Z nami jest Deyv, Yeti oraz Bzyku.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Dzisiaj się będziemy kłócić za to, że
Dzień dobry.
Co ja tutaj w ogóle robię?
nielegalnie nas zamknęliście.
Wy powinniście siedzieć w więzieniu, a nie w jakichś
Ale nie,
A, więzienie.
garniturach.
kłótnie będą tam, w tamtym budynku, ponieważ Deyv zbudował sąd, tam już Palionka czeka. Sędziną będzie Palionka.
Ale po co ten sąd?
Po co ten sąd?
No jak to po co? Żebyś stąd wyszedł.
Jak po co ten sąd? Co ty mówisz, Yeti?
Koniec Palionowo, koniec Jetowic, rozumiesz to? Tu już nie będę Palionowo.
Nigdy, nigdy nie będzie koniec Jetowic!
Tak, tak, zobaczymy w
Dzisiaj
Dzisiaj się ustali wszystko, Yeti, na razie nic nie mów.
sądzie.
rozstrzygniemy, czyja to
Dokładnie.
Bzyku, zabierz ich do tego
A ty jeszcze masz...
była wina.
więzienia, co ty robisz?
Co ty masz jeszcze czapkę, kurde, policjanta? No błagam.
No tak, no jakoś tak mi zostało co po moim
Nie no,
Zamaskowany pies.
starej pracy.
błagam. Jezu, dobra, nieważne.
Zamaskowany pies.
A w ogóle Yeti, czemu nie jesteś w garniturze?
Właśnie.
No bo nie! A
Bo
No.
po co wy w ogóle
niewygodnie.
No dziecko, nie ma co się z nimi kłócić,
jesteście w garniturze?
Sakra.
Deyv, wygramy tą rozprawę spokojnie.
Na luzie to wygramy, to są frajerzy.
Nic nie wygracie, mam dobrych adwokatów tutaj, widzisz?
Dwa ciołki, nie?
Co?
Tak, tak, adwokatów. On nawet nie wie, że jest adwokatem.
Dobra, <laughs> zobaczymy.
Ty kurde głupi jaskiniowcu.
Palionka ogólnie będzie sędziną, ponieważ jest najbardziej neutralna w tej sprawie. Tost niestety nie dotarł sprawy prywatne, ale może kiedyś tam dotrze, jeszcze ustalimy z nim.
No ja nie wiem.
Ale on najmniej zawinił tak naprawdę, także Tost to tam...
Zobaczymy.
Nie. No chodźmy po prostu do budynku, do sądu.
Ty, ale... A skąd wiadomo, że palionka nie jest manipulowana przez kogoś, co?
Czego? Ta manipulowana, chyba cię, kurde, grzmoci coś.
Nie jest manipulowana, nie jest manipulowana.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobrze. Uwaga, uwaga, Sąd Najwyższy Davida Loversa!
Tak jest!
Tak jest, tak jest.
David Roberts? A kto to?
Taki słynny malarz i architekt.
To jest... No, dokładnie, dokładnie.
Aha, nie znam.
Dokładnie.
No to poznasz.
O! <laughs> Jak ty wyglądasz, Palionka?
Zamieszanie!
O, palionka!
Palionka!
Witam wszystkich tutaj zgromadzonych.
Powiem ci, że w tym stroju wyglądasz na 30 lat starzej.
Dzień dobry.
O ty, żebo jedna najgorsza masz.
No ej, nie z miecza!
Ale nie można wyjść, nie można wyjść. Palionka, co mamy zrobić?
Nie, dobrze.
Jak mam...
Dzisiaj bardzo wielki dzień, ponieważ jak widzicie jest i w dzisiejszym pięknym dniu zaczniemy robić rozprawę sądową, czyli dlaczego w ogóle Palion był w więzieniu i jaka kara czeka Yetiego albo Paliona
No. Mhm.
A ja to co?
za przewinięcia.
Palionka, Palionka, wypuść mnie, zobacz, co oni robią.
Ale poczekaj, Palionka,
Pamiętasz, jak się kolegowaliśmy?
Ja to co? A ja to pies?
ale w tym jest i Deyv oraz Bzyku jest wplątany, także wszyscy
<laughs>
No właśnie.
tutaj są wplątani w to.
Te palionka, to by się role nie pogmatwały.
Palionka, trzeba ich skazać za ucieczkę z więzienia, pomóż mi.
No jakoś...
Yeti, nie możesz przekonać, przestań, Yeti. To wszystko tam, na sali.
Na ucieczkę z więzienia.
Palionka, co mamy zrobić?
Ja nie
Po kolei. Najpierw Paliona poproszę tutaj.
Mhm.
Proszę tutaj wejście dla ludzi, okej? Idziemy tędy.
A, rzeczy trzeba zostawić, super.
<laughs> Laluś, ty nie jesteś człowiekiem, żaba.
Tak, tak, tak.
Super, zostawiam wszystkie rzeczy.
Chore są.
Więc nie
Cyk,
Proszę wszystkie
wchodzisz.
cyk, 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 jedzonko sobie wezmę tylko.
zostawić. Po kolei.
<laughs>
Proszę się tam nie bić.
Okej, mam wejść.
Śmieciu.
Wchodzę, jestem na sali!
Proszę się nie bić. Stąd wyjdzie stąd.
Sam na sali!
O, pięknie.
Bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Proszę się tutaj ustawić w miejscu. I teraz po kolei.
Mhm.
Zapraszam wszystkich reszty.
Czekam.
No już. Raz, dwa, raz, dwa.
Wszyscy wchodzą, widzowie, zapowiada się bardzo ciekawie.
I zostawić przedmioty tutaj.
Bardzo ciekawa rozprawa. Rozprawa się zapowiada.
Nie, palionka, ale ja nie wiem, ja chyba nie, no dobra, zostawię te wszystkie przedmioty, okej, już idę, no.
<laughs> Chodźcie, chodźcie wszyscy. Dzień dobry.
Idę.
Dzień dobry, Bzyk.
Dzień dobry, witam na Sąd Najwyższy, walić policję.
Tutaj proszę na krzesełka.
Nie, dzień dobry, nie walić policję.
Yeti, ty tam, co ty tu robisz?
Co to ma być?
Gdzie?
Na krzesło, na krzesło.
Ej, ja nie, no nie, no nie walić policję.
Dobra, dobra.
Dobra, zaczynamy tę rozprawę, czy nie?
Dobrze.
Czemu ja tu jestem oskarżony?
Dobra, koniec.
<laughs>
Proszę, stop, stop, stop.
A my tam chyba palion.
Proszę się nie kłócić.
A, tutaj, dobrze, jesteśmy.
O, czyli mamy tak, rozprawa, a ty, co ty robisz, pszczoła, ty jeden?
No. No, nie jest, on jest
Co?
Już, już.
widzem.
A nie, czekaj, czekaj, to ja, tu, o, tu, dobra, już.
Pszczoła, pszczoła, tu, no, na krzesełko.
Tak, to mój adwokat.
Na krzesełko, dobrze.
O, pięknie.
Lecimy.
Dobra, no to zaczynamy, okej? Mamy spór Palion i Deyv kontra Yeti i Bzyku. Uhu, okej, więc tak,
Team Palion i Deyv.
Żądam odroczenia rozprawy.
jak to się zaczęło?
Palion i Deyv wygra. Dobra, mów Palionka, no co?
Nie, jak to się zaczęło, okej? Więc chodzi tutaj o to, że Palion i Deyv zostali nielegalnie zamknięci w więzieniu. Czy to jest prawda?
Dokładnie tak! Dokładnie
Tak jest.
Jak
tak!
Tak.
nielegalnie, jak nielegalnie?
Dokładnie tak!
No co, nielegalnie? Na pewno?
Bzyku, powiedz im.
Nie no, ja nie wiem, czy tak, nie, no w sumie nie wiem, w sumie jaki był
Właśnie tak! Jak
Jak nie
powód.
nielegalnie.
nielegalnie? Oczywiście, że nielegalnie.
Nielegalnie. Nielegalnie. Nielegalnie.
Za nic, za dobroć.
Cisza, okej?
Jak?
Bo jesteśmy cicho.
Wysoki sądzie, oni uciekli z mojego więzienia.
Jak będziemy dać cicho, jak będziemy ciszej niż
O, uciekli?
Tak, uciekli.
oni, nie będziemy ich przerywać, to będzie na naszą korzyść,
Nie, niemożliwe.
No naprawdę
nie?
Dobra.
uciekli.
Widzisz, Yeti jest głupi i on przerywa cały czas.
Proszę coś zrobić.
Ja nie wiem.
Dobra.
Dobra, ale na razie niech każda strona poda swoje argumenty. Najpierw niech zacznie Palion, proszę.
O, dziękuję za głos. Właśnie, Yeti, nie możesz się bez udzielenia głosu tutaj odzywać, także zamknij łeb tam. Dobra, zaczynamy. Palionka, jakie było pytanie?
Co?
No pytanie było takie, jaki jest twój argument na to, że ty wylądowałeś w tym więzieniu, no nielegalnie, wbrew swojej woli, wbrew prawu Palionowa.
Okej, Stało się to w niesamowicie dziwny przypadek, bo sam nie wiem, po prostu mnie tam zamknięto.
Mhm.
Dostałem, ale dobra, przypomnę, zostałem zamknięty za nic, ale dostałem po prostu kijem od Yetiego, który traci przytomność, dzięki temu kijowi walnął mi w głowę i to jest już w ogóle wykroczenie totalne, to jest naruszenie prywatności oraz nietykalności naszej, no i
To była trochę prawda, no, ta.
trafiłem do więzienia zamknięty.
Nie odzywaj się bez pozwolenia.
Jak to co?
<laughs>
Ale ja mam głos teraz, tak?
Dobra?
I słuchaj dalej, Palionka, bo dzieje się tak, że nawet Bzyku teraz mówi, to prawda, a chłopiec po
Tak, właśnie.
Co?
stronie Yetiego, sam się wkopałeś w błoto, naprawdę.
Żałosne.
No znaczy, paru rzeczy nie mogę zaprzeczyć, ale no generalnie muszę powiedzieć, że Palion to chyba nielegalnie troszeczkę był tutaj wzięty do tego więzienia.
Co nielegalnie?
<laughs> Policjant jest po naszej
Przecież...
<laughs>
stronie!
Nie, nie, nie!
Nie mogę!
Zgłaszam sprzeciw, palionka! Oni mnie pobili w prawdziwym życiu, związali mnie i jeszcze znęcali się nade mną w Minecrafcie. Proszę zrobić coś, dlatego ich zamknąłem.
No, okej.
Ale to jest prawda, akurat Yeti został
Dobra, nie mam głosu, nic nie mówię.
Chwila, chwila.
pobity w więzieniu i nie wiadomo przez
Zostałem
Chwila, chwila,
kogo.
pobity.
chwila.
Ale palionka udziela, kto mówi, tak?
Chwila, chwila, chwila. No właśnie.
No właśnie, stop, stop, dobra, czyli teraz niech Yeti powie coś, co nieco, jak jego sprawa wyglądała, wszystko według jego tok zdarzeń, o.
No wyglądało tak, że żaba się nade mną znęca, zielony to samo i mnie związali, mnie pobili.
O nie.
Naprawdę i cały czas, dlatego ich zamknąłem w tym więzieniu, a oni i tak byli niemili i myśleli, że mogą wszystko robić.
What?
Nie, dlatego powinni tam wrzucić.
Co?
Zgłaszam się, zgłaszam się. Zgłaszam się.
No dobra, dobra, dobra. Teraz Palion.
Okej. Sprawa wygląda tak. Dlaczego związaliśmy Jetlaka Lamusa? Dlaczego? Już mówię. Już dążę do tego do końca, prawda, tej kwintesencji tej rozmowy.
Właśnie, proszę tutaj, nie, proszę wejść na środek, bo to jest bardzo poważny argument, tutaj, o.
Okej.
Nie na środek. Tam jest miejsce dla odpowiadającego.
No właśnie.
O, o. Myk, myk.
To ja chcę być tu.
Dobrze, odpowiadam, okej.
No już.
Co się stało, Palionka, i dlaczego związaliśmy tego w prawdziwym życiu? Ponieważ włamał mi się do domu. Po drugie, wszedł mi na ogródek, a to jest teren prywatny i nie może tam wchodzić. Dlatego został związany.
Jak to?
Nie ciesz się, że nie zostałeś zabity i postrzelony wiatrówką mojego taty.
Ej, ale Palionka też
Także uważaj.
Zgłaszam się też.
wbiła do twojego domu chyba, nie?
Zgłaszam się też.
No nie, ja nie byłam nigdzie, nie, nie, nie. Nie, nic z tych rzeczy. Dobra, Deyv, teraz ty, żabka.
Dobra, zmiana, change.
Zmieńmy się. Zmiana.
Co żabka ma do powiedzenia, no?
Dnia, nie pamiętam jakiego dnia, ale był to smutny dzień. Zostałem odurzony kijem w Minecrafcie bez mojej wiedzy.
Tak samo jak ja.
Zostaliśmy uderzeni w tył głowy, w potylicę, co mogło skutkować śmiercią, podkreślę, a i zostaliśmy bezwładnie zamknięci w więzieniu Yetiego bez wyjścia.
Co?
Nie usłyszeliśmy żadnych argumentów, tylko takie, że walić ogóra i walić żabę. Tylko to usłyszeliśmy, a co najlepsze, Bzyku był po jego stronie, on też jest winny.
Co? Jak to? Ja nie, to nie byłem ja. Palionka, nie możesz tak...
Nie, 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 czekaj.
A co najważniejsze w tej całej sprawie, walić policję.
Palion, co ty robisz tam?
Patrzę na Dave'a z góry.
Zgłaszam sprzeciw! Mieli bardzo dobrze w tym więzieniu. Robiliśmy im tam jakieś gierki, zabawy i dawaliśmy normalne
<laughs>
Chyba cię porobloksowało.
jedzenie.
Przecież my w tym więzieniu byliśmy bez własnej woli.
Dobra, dobra, spokojnie, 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 bo się zbyt wielki szum robi, już idę.
Dobra, żaba teraz wali szpagat.
Niech każdy odpowiada, jak palionka udzieli głosu, nie można się przekrzykiwać.
No muszę powiedzieć, jak na razie ta sprawa sądowa wydaje mi się bardziej korzystna jest na stronę Yetiego. On chyba
Co?
<laughs>
wygrywa. Na razie, jeżeli tak dalej pójdzie, no to Paliona i Dave'a będą Konsekwencje!
Co?
Jakieś poważne!
No. To jest jakiś dobra, ale możemy coś, to niech Dave teraz coś powie, no.
Powrót do więzienia.
Zgłaszam sprzeciw.
Jaki sprzeciw, Dave?
+1.
Zostałem brutalnie pobity w więzieniu, została mi złamana ręka, na co są świadkowie w postaci filmu.
Stop, zgłaszam przeciw!
O, może chodźmy... Nie,
Zgłaszam...
Rentgen!
mogę, teraz nasza kolej. Chodźmy może na chwilkę do więzienia i pokażemy salę tortur, która jest nielegalna.
Tak, i to też sala tortur, gdzie byliśmy przetrzymywani i topieni bez własnej woli.
Tak, sala tortur.
Wszystko jest nagrane na filmach.
Wszystko wygląda, wiesz, patrzysz się na więzienie, wszystko tylko na okładce wygląda ładnie, że jest boisko, że są tylko cele, a pod więzieniem dzieje się największa złość. Tam są tortury, podpalenie
Tak.
Tak, ale wy zasłużyliście na to.
ludzi.
No co to za argument?
No ale, no widzisz, czyli prawda, nawet nie
Co to jest? Co to jest,
To
musimy tam iść.
no?
Nawet nie musimy iść.
prawda, palionka, jest sala tortur, ale najbardziej to torturowali mnie, a nie ja ich.
No.
Ej, no właśnie, bo Yeti
Ha, no ciekawe
Odkładam
został pobity, palionka,
czemu.
mikrofon, koniec tego.
Yeti został pobity!
Co? Jak to pobite?
Ciekawe czemu.
No zostałem tam pobity i to przez zielonego i to nie raz.
Przeciw, przeciw,
Musiałem cały czas uciekać.
Sprzeciw, sprzeciw.
sprzeciw, nie ma świadków na to pobicie, prawdopodobnie pobił się sam albo pobił go Bzyku, żeby nas wrobić.
To jest kłamstwo, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo.
Nie, nieprawda, no był pobity, ja nie wiem przez kogo, ale był, naprawdę palionka miał śliwkę pod okiem, rozwalony był cały, więc...
To prawda, wszędzie była krew, wszędzie była krew i
Sprzeciw, nie widziałem żadnej śliwki.
Ja...
kto uciekł wtedy z więzienia?
Sprzeciw, sprzeciw, palion...
Żaba, żaba.
Za dużo się dzieje, palionka, ustal kto mówi, bo znowu jest szum.
No właśnie, jest bardzo duży hałas, ja tego nie rozumiem.
Mogę się zgłosić teraz, mogę się zgłosić.
Tak, tak, wszyscy do ławek w ogóle, ty do ławki i ty też do ławki, Yeti, już.
Dobra, teraz ja fruwam.
Walić policję.
<laughs> No nic, no kichnął,
Co? Co to było? Już, natychmiast, nie, natychmiast.
Co, nic nie powiedziałem, nic nie powiedziałem.
że on kichnął. Przecież on kichnął.
Kichłem. Kichłem się.
Nie, proszę
Się
O, przychowaliś policję.
wyjść z sądu.
Na zdrowie, Dave, na zdrowie.
No ale żaba tu ma rację akurat.
No, na zdrowie, dzięki.
Ale nie podoba mi się.
Dobra.
No.
Dobra.
<laughs> Dobra, może dojdziemy do porozumienia z drugą
Okej.
Nie, nie,
stroną.
Dobra, mogę teraz pogadać, palionka, teraz ja mam głos.
jaką ej, właśnie, jakieś porozumienie w sumie?
Porozumienie, zaraz, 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 zaraz zobaczymy o porozumienie, bo mam pewien temat i taki...
No słucham, słucham.
Zaraz, zaraz o tym powiem, okej, o co chodzi? Yeti mówi, że my go pobiliśmy, to prawda, ale spokojnie, zaraz wytłumaczę dlaczego.
No.
Ponieważ byliśmy w sali tortur i gdyż byliśmy w sali tortur i zaczęli nas torturować, to po prostu broniliśmy się i to była obrona własna.
Tak, prawda.
A jakieś dowody? Jakieś twarde argumenty?
Bzyku, Bzyku powie, że tak było, bo Bzyku zawsze mówi prawdę.
Filmy na kanale.
No dobra, były jakieś tortury, to prawda, ale no nie wiem, no ja tam nic nie wiem, ja tylko wiem, że...
No i co, panienka, teraz?
No właśnie.
No podejrzane, podejrzane w sumie, ale to jest zbyt trudna sprawa. Musicie się jakoś dogadać, bo tego się nie da rozwiązać. Macie jakieś argumenty bardzo silne, ale no ja tego nie zostawię. Musicie się jakoś pogodzić z Yeti i Bzykiem i Palion i z Dave'em. O.
Dobra, niech Yeti jeszcze podejdzie tam i niech powie, co ma na nas ciekawego takiego, no.
Yeti?
No to ja właśnie mówiłem, no, Palionka, oni się cały czas nade mną znęcają, mimo że to jest moja wioska, mimo że wszystko jest zaśnieżone, to oni i tak biją mnie, żaba mnie cały czas wyzywa, nawet teraz się śmieje, no widać, widać ten jego śmiech na twarzy.
No właśnie.
Śmiej się, no w sumie.
Nawet język mi wystawia.
Ale ja się śmieję ze śmiesznego żartu, który mi się przypomniał.
Ślinka mu cieknie na myśl o tym, że mogę pójść do więzienia.
Ale przepraszam bardzo, czy my nie możemy się uśmiechać?
Nie, bo mi jest wtedy przykro, w szczególności w sądzie.
No to nie jest jakieś wykroczenie, wiesz, że ci przykro.
No ale co to za argument w ogóle?
Stop, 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 bo to tak...
Taki się urodziłeś.
Żeby się...
Nieważne, nieważne, Palionka, nie, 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 bo ja chcę powiedzieć więcej. Uciekli z tego więzienia, gdzie nie można uciekać z więzienia, za to jest paragraf.
Mhm.
Dlaczego oni w ogóle są na sali sądowej, a nie w więzieniu?
Nie można zamykać więźniów, gdy nie są winni.
Ale byliście
Stop, stop,
Prawda.
winni.
Za nic, dostaliśmy kijem w łeb i
Nie byliśmy.
Nie no, zaczekajcie, zaczekajcie, proszę nic nie mówić, okej?
byliśmy w więzieniu.
Teraz ja przemawiam jako tutaj pani sędzina i powiem tak, trzeba jakoś rozwiązać ten spór między wami.
Mhm.
Jest tak, jaki jest problem? No problem jest taki, że jest tutaj dużo śniegu, nie? Za dużo jest tego śniegu, Yeti. Tutaj nie może być tyle śniegu, na zewnątrz jest po prostu, no zbyt dużo tego wszystkiego.
+1.
Ale ja uwielbiam śnieg.
Prawda?
Ale zaczekaj!
Ale my nie lubimy głupi, no.
Mam rozwiązanie, mam rozwiązanie.
Jakie rozwiązanie?
Mam rozwiązanie.
Wydalić Yetiego z Palionowa.
Stanę na środku i przemówię.
Co?
O co chodzi?
No proszę.
Już tłumaczę. Na Palionowie mamy pełno śniegu. Kiedyś było pięknie zielono. Zieloność biła, my z Dave'em kochamy zielony i kochaliśmy te Palionowo. Teraz jest to biały, taki pusty, wszystkie budynki się zlewają.
Tak.
Nie podoba nam się to. Nie podoba nam się to.
Nie ma życia, nie ma życia w tym wszystkim.
To prawda.
Dokładnie. Co dalej? Co dalej? No, Yeti sobie uważa, że Palionowo jest jego i nazywa to Jetowicami, więc ja widzę, że Yeti chce naprawdę mieć bardzo swoje miasto. Rozumiem to.
Mhm.
Tylko że te miasto budowaliśmy my wszyscy od podstaw. Yeti tu nie dał ani ręki, on tylko ma tam gdzieś jaskinię.
Prawda.
I dochodzę do wniosku, że gdzieś tam w oddali możemy pomóc zbudować Yetiemu miasto w miarę możliwości, że Yeti będzie miał swoje Jetowice.
O?
A do tego na przykład założymy mu kanał na YouTubie. I co
Wow!
Ło!
dalej? I co dalej?
A.
Ale w zamian za to, że Yeti założy...
Co? Kanał, nie no, błagam.
I w zamian za to, że Yeti założy kanał na YouTubie, zmieni Palionowo na całą zielone i wyprowadzi się do Jetowic i może mieć tutaj na przykład domek, ale nie będzie uważał, że Palionowo jest jego, nie będzie nas zabijał i tak dalej, i tak dalej.
O?
W sumie, zaczekaj, to jest bardzo...
Podpisuję się pod tym.
Stop, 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 zaraz czekajcie. To jest ciekawa propozycja, ale muszę to także porozmawiać tutaj z Yetim, przemyśleć, czy mu się to podoba. Bo to jest postawiony dosyć ciekawy argument. Jednak Yeti, czy ty się na to zgadzasz?
Yeti, pomyśl, pomyśl racjonalnie, no popatrz, jakie dobre ten. Będziesz miał swój kanał na YouTubie.
Podsumujmy.
No dobra, no to są bardzo dobre...
Własny kanał i wioska? Co? Ej, to, a dobra, ale
No.
Tak, to są bardzo dobre warunki, tylko mi szkoda, bo tutaj wszystko już
to serio powalone. Ja cię kręcę.
Zgódź się, Eskimos.
było moje.
<laughs> Zgódź się! Yeti, powiem ci tak, widzowie ciebie teraz nie lubią, piszą w komentarzach walić Yetiego, jetlaga i tak dalej, ale jak założysz kanał i będziesz miły, to każdy cię pokocha.
<laughs>
Ja mam pomysł.
Dobra, zgadzam się!
S!
Okej.
Będę miał swoją? Na serio będę miał swoją?
S!
Stop, dobra, czyli czekajcie, teraz oficjalnie trzeba powiedzieć tutaj wszystkie
Dobre.
Yeti ma kanał.
argumenty, co się stało. Czyli tak, uwaga, po wyjściu z tego budynku całe tutaj Palionowo, które jest zaśnieżone, zostaje normalnie zatrawione, wszędzie będzie trawka, tak?
Tak. Czyli jutro będzie trawka i kanał będzie już dzisiaj Yeti.
I
Kanał będzie miał dzisiaj.
uwaga,
Widzowie, możecie subskrybować Jetlaka, będzie w opisie kanał Yetiego. Subskrybujcie wszyscy. Im więcej subskrypcji, tym trawka zielona będzie szybciej, prawda? Zielona oczywiście. Dobra,
Yeti
To prawda.
kontynuujmy.
zakłada swój kanał i również zakłada własną wioskę, tam gdzieś w oddali, ale troszeczkę po jakiejś odległości od Palionowa, tak?
Dokładnie. Mhm.
Tak. A ja pragnę jeszcze
Okej, i Yeti...
Tak!
ogłosić coś.
<laughs>
Co jest?
W co gra śmieciarz? Kosza.
Nie wiem.
<laughs> Kosza.
Dobra, śmieszne.
Jaki szybszy. No i co? Pozytywnym akcentem kończymy tą rozprawę. Każdy zadowolony.
Myślę, że tak, czyli piąteczka Palion oraz Yeti musi podać sobie.
Tak.
Piąteczka Yeti. Podpisane,
Piąteczka!
Ja nie mogę, ja nie wierzę, że coś takiego w ogóle mogło być, nie?
podpisane. Jest, udało się, udało się, udało się.
Piąteczka Paliona Yeti.
Patrz polską policję!
Porozumienie, nie wiem, czy z Yetim dam radę być przyjaciółmi, ale może się to uda.
Patrz polską policję.
Zobaczymy, że tak, może.
Postaraj się, Palion.
Może to początek nowej przyjaźni.
Nie wiem, ja myślę, że to jest niemożliwe, przecież wy się jeszcze wczoraj nie lubiliście, to jest niesamowite.
Zobaczymy. No zobaczymy, no, zobaczymy, zobaczymy.
No i co z tego?
Jak sąd łączy ludzi.
Ten się czubi, kto się lubi.
Lubię żyć w zgodzie, lubię żyć w zgodzie. Dobra, opuszczam sąd, bo już mi się nie chce.
No i to mi się podoba. Okej, proszę wyjść, proszę wszyscy wyjść.
Biorę rzeczy.
Ja tu zostaję.
Biorę rzeczy. Sędzina tam będzie podpisywać
Do usłyszenia.
Cześć Palionka, na
wszystko.
Hej, zabraliście moje rzeczy.
razie.
Twoje rzeczy?
Pa, pa wszystkim, pa, pa.
Dobra, ja sobie wezmę.
Dobra, dobra, ja ci potem oddam. My już, widzowie, Palionowo coraz bardziej takie kolorowe barwy nabiera.
Okej, okej, okej.
Podoba mi się to porozumienie niesamowicie.
Ja cię kręcę.
Widzowie, stawiacie łapy do góry.
Ja nie wierzę, że to się udało.
Dokładnie, to jest niesamowite, że Yeti się zgodził, dokładnie, nie? Widzowie, kanał jest w opisie, link w opisie, subskrybujcie kanał Jetlaka, trzymajcie się i u Jetlaka będzie już pewnie jakiś film. Na razie.